Akcja Seniorzy piszą listy do Świętego Mikołaja,
Która została zorganizowana przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Wałbrzychu przy wsparciu wolontariuszy, przyjaciół z Wałbrzycha. W akcję zaangażowali się również Wałbrzyski Ośrodek Kultury, harcerze, świetlice środowiskowe i lokalne firmy, instytucje, straż, także mieszkańcy Wałbrzycha i wszyscy, którzy są tutaj z nami związani bardzo mocno, wsparli nas w tej akcji i pomogli, że udało się w dniu dzisiejszym przekazać paczki do Domów Pomocy Społecznej w Wałbrzychu.
Życzenia.